Jest cudowna pogoda, no co się dziwić, organizatorzy zadbali o wszystko na 10. jubileuszowym festiwalu Ścinawski Blues nad Odrą. Inaczej być nie może. Witam cię serdecznie, Lech.
Witam Ciebie, witam radiosłuchaczy.
Człowiek, który od początku właściwie, tak chyba mogę powiedzieć, zresztą jest dowód na piersi, wszystkie te kolejne identyfikatory z kolejnych lat są, więc wie o festiwalu bardzo dużo, jeśli nie najwięcej, ale musimy to słuchaczom powiedzieć, czego tu się dzisiaj należy spodziewać muzycznie.
Identyfikatory, tak. Dzisiaj możemy się bardzo wiele spodziewać, ale ja zrobię wycieczkę, bo ja zawsze nie odpowiadam na pytania, tylko robię własną narrację, tak.
<laughs> Tak, znamy cię.
Kochani radiosłuchacze Radia Plus, bo tak to trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć. Kiedy przyjechałem tu w czwartek, zrobiłem zdjęcie i umieściłem na Facebooku banera, który jest na wjeździe. Blues, Ścinawa miasto bluesa, miasto oddycha bluesem. A napisałem, że słoneczna Ścinawa zaprasza i to jest potwierdzenie, to dzisiejsze nasze wejście, drugi dzień festiwalu, dalej słoneczko nas nie opuszcza. A co będzie się działo? Będzie się działo ogromnie dużo, już się dzieje. Wczoraj się działo koncertowo, konkursowo, a dziś rozpoczęło się wszystko o godzinie 11. Spotkanie z redaktorem Zdzisławem Pająkiem. Wspaniała postać, no niepowtarzalna postać, wspaniały gość. Cieszę się ogromnie, bo to mój przyjaciel, że przyjął zaproszenie, że przyjechał do Ścinawy i zaprezentował swoje książki, swoje dzieła, bo książką to trudno nazwać. W każdym razie Eric Burdon, Eric Clapton i Jimi Hendrix były właśnie dzisiaj zaprezentowane, te pozycje przez Zdzisława Pająka. Za chwilę czeka nas potężna jazda, ryk motorów, a tych motorów, no nie przesadzę, 1000 niewyjęty. 1000 niewyjęty. Ja ciekaw jestem, jak to pomieszczą ulicę na trasie, bo chyba jak pierwsi przyjadą, to ostatni będą stąd wyjeżdżali.
Dopiero dojeżdża.
<laughs> W każdym bądź razie atmosfera nieprawdopodobna. Muzycznie uczta. Uczta. Ja przed chwileczką rozmawiałem z menadżerem Dżemu, Leszkiem Martinkiem i powiedziałem, że przyjeżdżasz, chłopie, tu, a tydzień temu byłeś w Suwałkach. Suwałki, wielki festiwal o budżecie karkołomnym, bo budżet festiwalu w Suwałkach to jest 1,5 miliona złotych. Nie wyobrażam sobie, co by się działo w Ścinawie, gdybyśmy takim budżetem dysponowali, robiąc festiwal.
Ale dysponujemy potencjałem i to jest najważniejsze.
Tak, i ludźmi, cudownymi ludźmi, muzykami, motocyklistami, mieszkańcami Ścinawy i okolic, ale nie tylko, bo tu się zapowiada cała masa ludzi i w ogóle ten klimat jest niepowtarzalny. To jest święto bluesa i to, co już mówiłem wielokrotnie w różnego rodzaju wywiadach, ja traktuję ten festiwal jako markę, markę Ścinawy, jako markę województwa dolnośląskiego. Województwo dolnośląskie to są dwa znaczące festiwale, Blues nad Bobrem i Blues nad Odrą. Często jak jestem na scenie i mówię coś tam we swoim słowotoku, to nie zdarzyło mi się, ale mam zahamowanie, czy to blues, czy to bubr, czy to Odra.
Odra, która to rzeka, bo blues wszędzie płynie, nawet w dół.
<laughs> W każdym... Wszędzie. <laughs> Tak jest, tutaj, tu na Dolnym Śląsku szczególnie.
Jeszcze zanim powiem o tym, co tu się będzie dzisiaj działo, chciałem obalić różnego rodzaju sygnały, teorie, które do mnie dotarły. 4 osoby do mnie podchodziły, których kompletnie nie znam, z zapytaniem, to jak to jest właściwie, to gdzie tu się płaci? Kochani radiosłuchacze, nic nigdzie się nie płaci. Impreza jest free. Koncert jest free. Przychodźcie, przybywajcie do Ścinawy, bo tu naprawdę wszystko jest za darmo. Owszem, płaci się na wjeździe, na zlot motocyklowy i to jest rzecz normalna. Jest tam tak zwany pakiet wjazdowy i motocykliści, którzy rozbijają namioty, którzy wjadą na ten plac, oczywiście muszą wnieść opłaty. Jest tam blacha, czyli ta odznaka motocyklowa, są koszulki, jest jakieś tam kiełbacha podobno, no ale to jest...
Ale motocykliści to wiedzą, natomiast my, publiczność,
To motocykliści, tak, ale ludzie, którzy do mnie się zwrócili, to nie byli motocykliści. I byli właśnie zdziwieni, jak to jest, no bo ludzie w Lubinie mówią, że tutaj się płaci. Nie.
obalamy ten mit, tę plotkę.
Obalamy mity. Tu się nie płaci. Przyjeżdżajcie wszyscy, Ścinawa na was czeka. A czeka nie tylko Ścinawa, ale czekają muzycy. Kochani, o godzinie 14 ruszamy wielkim koncertem zespołu Tandeta Blues Band. Niech was nie myli nazwa. Tandeta Blues Band. To nie jest tandeta w wersji muzycznej, to jest tandeta w nazewnictwie, bo muzyka, ona jest taka niedbała, brudna, wokal jest wręcz niechlujny, taki jak właśnie wygląda korzenny blues. Leszek Sworowski, lider tego zespołu, wokalista i basista, on po prostu odpływa, on się porusza w innym świecie. Kiedy chwyta mikrofon, kiedy zaczyna się koncert, to naprawdę zaczyna być magicznie na scenie. Od 14 już się zaczyna pierwsza tandeta. Tuż po nich, o godzinie 15:30 Groove. Kto tu był 2 lata temu, to widział, że ta drewniana, piękna scena, która za nami, za naszymi plecami jest w porcie Ścinawa, niemal dojechała do koryta rzeki Odry. Taką jazdę zrobiła formacja Groove. Oni są po tandecie. Godzina 17. Ten zespół, trudno powiedzieć, gdzie jest, gdzie nie jest naj. Najlepszy gitarzysta, najlepszy basista, najlepszy wokalista, najlepszy harmonijkarz. Ludzie, JJ Band. To właśnie ta formacja pojawi się tutaj o godzinie 17. No i ja nie wiem sam, jak to mówić, żeby to było takie przekonywujące, bo godzina 18:30. Kochacie boogie? Jak kochacie, to przyjeżdżajcie, bo jest Boogie Boys, czyli kiedyś w Polsce byli bracia, nie, duet, Tomaszewski, Kisielewski. Tomaszewski, Kisielewski. Tak, chyba nie przekręcam. Od wiek pozwala mi na to, żebym robił wycieczki. Tu będą Szopińscy, tu będzie Boogie Boys. To będą dwa fortepiany, kontrabas i perkusja, która, nie wiem jak teraz tą dużą scenę, gdzie ją przesuną, ale na pewno coś się dziać będzie. Po koncercie Boogie Boys No magia kolejna, taka naprawdę korzenna, o godzinie 20 wystąpi zespół, a może zespół to jako drugi plan, ale wystąpi człowiek, który stworzył ten festiwal. Darek Darłach ze Ścinawy. I on wykona utwory Tadeusza Nalepy, różne inne utwory, które ze swoimi przyjaciółmi zagra. Przyjedzie Tomek Karmiński albo Adam, bo Tomek to tata, Adam to syn. Obaj wybitni gitarzyści. Będzie Jacek Jaguś, czyli muzycy zespołu JJ Band. Tworzą taką wielką bandę kochającą naprawdę pięknego, pięknego bluesa. No a Darek swoim wokalem, <laughs> mi w tej chwili tak zaczyna głos drżeć, bo na pewno łzy wyciśnie. A po tym wszystkim o godzinie 21:30 i taka chwila wątpliwości, zawahania, załamania w moim głosie, bo mam pytanie do radiosłuchaczy. Macie w domu gdzieś na półkach słoiki? A jeżeli macie słoiki, to te słoiki powinny być zakręcone. A tu słoiki wszystkie są odkręcone, bo trzeba pełnymi garściami nabierać dżem, bo właśnie dżem będzie gwiazdą tegorocznej edycji festiwalu w Ścinawie. Ale mi się nagadało.
21:30, dżem, jak słowo się rzekło, i co najważniejsze, to wszystko za free dla was.
I jeszcze jedno chciałbym powiedzieć.
Zanim motocykle ruszą.
Przekaz zaraz wyłączę, bo mi telefon gra.
A pewnie znowu menadżer
Tak, już nie. W każdym razie, szanowni państwo, przekaz internetowy jest. Cały czas jest przekaz internetowy. Nie, tak, wychodzi się na scinawa.pl i mamy przekaz internetowy z tego zaczarowanego miejsca, ale no niestety.
ze sceny.
Zespół Dżem chcesz zobaczyć? Przyjedź do Ścinawy, bo tylko trzy pierwsze utwory zostaną wyemitowane i puszczone w świat. Pozostałe wszystkie sercówy, wszystkie takie bujane, wszystkie przytulane i wszystkie bardzo dynamiczne utwory wybrzmią tylko na scenie tu w Ścinawie. Zapraszamy serdecznie.
I czekamy.